Okej. A, znaczy chwilowo to eksplorowaliśmy.
Mhm.
Eksplorujemy.
No chwilowo to ja nie mam czasu.
Dobra, no to idziemy na północ. Do przejścia.
E?
To idziemy do przejścia.
To gdzie? No to ja tam zostałem, a ty sobie poszłeś.
No nie zauważyłem cię, sorry, że zostałeś. <laughs> Nagrywamy dziś jeszcze?
Mhm.
Wieczorem później?
Tak, wieczorkiem. Teraz idę, niedługo idę do kolegi.
Go, go, go! Dobra, już nie będę taki chamski i nie będę cię zostawiał. A może to nie tu było przejście?
No. No byś się mylił.
Taki żart. No to ci widzisz, tutaj klucz jest przejście.
Hmm? No, tylko nie wiem, czy to na pewno tutaj.
Widzi. Na pewno.
Dobra, jak tam się chcesz. A gdzie mieliśmy iść?
Eee,
Tutaj jest kamienne pole.
A, wracamy.
Nie ma mowy, dobra, chodź. Do wioski.
A, Jezu, tam jest. Dobra.
Hmm? Co?
A trzeba portal znaleźć, żeby tam się dostać potem.
No to... Dobra, no to ja spadam do wioski.
Po co?
No co, no muszę kończyć. No to chodź do wioski i zakończ nagrywanie.
To nieważne, gdzie, gdzie się kończy.
Wiem, ale żeby zrobić save pointa. No dobra, no to kończymy.
Dobra. Żegnamy. Będziemy niedługo. Dobra, okej, wracamy z nowymi filmikami. A propos tego, co mówiłeś o zdrowiu, to Akara uzdrawia za darmo.
Hmm? Wiem.
A po starej znajomości.
Dobra, no to gdzie idziemy teraz?
Mrocznej kniei przez te przejście podziemne. Ale możemy poekspić jeszcze na nich.
Ach, zdechł. Widzisz, już na samym początku nagrywania, bardziej epicka bitwa.
O kurna, mapa się nie zachowała.
Co?
A w singlu się zachowuje mapa. To co odkryliśmy. To co odkryłem.
No, a tutaj?
Tutaj najwyraźniej nie.
No trudno, ej, no czekaj, czekaj na mnie, nie, co ty, gdzie ty lecisz? No, ja tu potrzebuję. Poza tym chyba potrzebujesz, no jest. A poza tym, chodź, chodź tutaj.
No jedzie.
Chodź szybko.
Ciocio.
Eee, trzeba znaleźć to drzewo.
No już mieliśmy.
Dobra.
No przecież uratowaliśmy Kane'a.
Olej. Olej ich, olej ich.
Ej, uratowaliśmy Kane'a. Już.
Wiem, ale trzeba je znaleźć.
Po co?
Gdzie ten kamienny krąg z teleportem?
Po co chcesz do Tristan iść?
Potrzeb... Potrzebuję go. Po prostu nie pytaj, prowadź, bo to będzie bardzo ważne.
No to musimy się teleportować tam.
Co?
Teleportować musimy się tam.
No, ale tam do tego miasta zniszczonego.
No to chodź.
No to idę, idę. E? A co tam jest? I gdzie to jest niby?
Na kamiennym polu.
Co?
Tylko się nie zachowała lokacja, to nie wiem gdzie to jest teraz.
Chwilkę. No to szukamy, szukamy.
A, jest portal. Te żółte, te złote. Żółte, złote.
Właśnie. No to chodź, bo musimy tam znaleźć coś.
Nogę Wirta?
Co?
Nogę Wirta?
Nie. Eee, jak to tam? Taką nogę.
No, no mówię, nogę Wirta.
No.
Chcesz iść do krowiego...
Uno.
Słyszałeś o krowim poziomie, czyżby?
No.
Co?
No właśnie, tak.
Ła.
Chcę, chcemy pok- chcę pokazać naszym widzom krowi poziom.
Ale to dopiero po zabiciu Diablo. Może...
No tak, wiem. Ej no, szybko.
Na, na razie...
Potrzeba wsparcia.
Na razie nam niepotrzebne noga Wirta.
Tristram było niczym wobec.
Szczerze to nam niepotrzebne na razie, ale dobra.
Co? No to się je schowa.
To jest tam, na północy.
Hmm? Chwila. Poczekaj, mam coś takiego jak tarcza.
To jest dla paladynów tylko.
Aha. Chwila. Obrona, ale mam dużą tarczę, to jest lepsze.
A,
Dużo tar- duża tarcza jest lepsza.
No i dobra, gdzie jest ta noga?
Eee, tam jest ciało gdzieś tutaj.
E, szukaj jakiejś klatki. A poza tym kupa kasy będzie w tym.
W klatce jest... Wiem, że kupa kasy. Grałem w to dużo. O, jest.
No, ciało wilka.
To on chyba występował w jedynce, bo to jest lokacja z jedynki główna.
Ludzie, ile miał kasy?
Sporo. <laughs> Bogaty człowiek z niego był.
Zobacz.
Nadziany.
No.
<laughs> Że tak się wyrażę.
Ja. <laughs> Nie, no ja nie mogę.
Co?
Noga wirta, to jest taka broń, nawet.
No broń.
Nie no.
Za mało many.
Dobra, expmy. Nigdy za mało expa. Daj.
No dobra tam.
Daj aurę leczenia.
Nie, znowu kowal.
Ciernie daj.
Za mało.
Dałeś ciernie?
Potrzebuję.
Dałeś ciernie?
Jestem przeciążona.
No, dałem już.
Weź tarżę.
Po co?
Nie mogę nieść nic więcej.
No masz unikalną tarżę. Złotą tarżę. Musisz to wziąć. Dobra, ja wezmę.
Chwilę, bo nie mam miejsca.
No właśnie. Chciałem powiedzieć, żebyś wywalił jakieś gówno.
Jestem przeciążona.
<laughs> Nie warte.
Kurde, nie mam miejsca. Weź tą tarczę za mnie. Ej. Albo mam pomysł. No dobra.
Myślałem, że wziąłeś.
Weź tą tarczę, please, za mnie.
Wow. O kurna.
A ta duża tarcza to dawaj ją.
O kurna. Jaka tarża.
Co?
Bierz. Bierze ją.
Ale mówię, nie mogę nic... E, musi ode mnie wziąć, bo ja nie mogę jej użyć.
Odrzuć swoje tarcze. Odrzuć swoje tarcze. Czemu?
E, nie wiem, a poza tym nie mam miejsca w ekwipunku. Przez tą głupią nogę.
Odrzuć tarczę, co masz. Odrzuć tarczę, co masz teraz przy sobie.
Co? No to też nie mogę. Dobra, ej. To ty weź nogę. Ty weź nogę, a ja wezmę tą tarczę.
Nie mogę nieść nic więcej.
Mhm.
Dobra, wracamy.
Chwila. A to co, wilcza głowa?
No, to jest dla nekromanty.
Fajne.
A.
To ty, exp fajny, je, fajny leci exp. Ty weź może się lepiej uzdrów, kobieto.
Bo u nas podpalamy podwójnie.
Znaczy też ekspimy. <laughs>
Ludzie, ci całe H P jedną modlitewką. Ej, chodź, dawaj, dawaj, szukamy dalej.
Kurna, ja nie... Ja muszę inwestować w manę, bo jestem cienki bez many.
Dobra, fajnie, ale tutaj jest exp fajny.
Pamiętaj, że stwory słabe po osiągnięciu jakiegoś poziomu w ogóle prawie nie dają expa. To jest...
A? No wiem.
To jest normalna rzecz.
Jo, nawet miksturki nie mogę. A poczekaj, to walę to dużo tarczę. No ty, unikatowa. Fajna, fajna. Dobra, no to co, spadamy?
Ej, tu tarczę to bierz.
No, wziąłem. Tą tarczę.
Masz ją założoną?
No. Założona już.
Dobra, idziemy do mrocznej... A, kniej.
Nie i?
No. I przez to przejście.
Dobra, no to... Co?
Dawaj tu.
Chwila. Dobra.
I przez to przejście. Musimy tam znaleźć teleport, bo nie będzie się kurna cały czas przez te przejście iść.
No. Wyżłopała całą krew i kurna nic nie zostawiła.
E, kto?
No ty.
<laughs> Jaką krew?
E, świetnie.
Czekaj, to jest na południu. Na pewno. <laughs> Jaką krew?
Mhm. Bo w tą stronę to jest to.
Wyżłupałem.
W tą stronę to jest te coś tam. Ale tam już od... Tam jest ten jakoś.
Hmm. Ten buty mamy te realne, niestety.
Hmm?
Ale wytrzymałość mają dużo. Wytrzymałość jeszcze mi nie spadła. Ale to się niszczy te realne.
Lecz...
Niestety się niszczą.
Pocz...
Jest to świetne, ale się niszczą z czasem.
Fajnie. Ej.
Co? Co chciałeś?
Nic, nic. Chwilowo sto sześćdziesiąt złota. O kurde, dwieście siedemnaście złota. Ej no kurna, daj mi trochę tej kasy, nie.
Ej, idzie na nas dwóch.
Co? Nie idzie na nas dwóch.
Idzie na nas dwóch.
A poza tym mam jakąś krótkolaskę, chcesz?
Hmm, co daje? <laughs>
Nie wiem. Nie zidentyfikowałem jej.
Czekaj, muszę po poukładać se. Walcz ty na razie. Eee... O. Chodź tu na chwilę. <laughs>
Hmm?
Co?
Masz.
Co chcesz?
Fajne rękawice.
Poczekaj.
Wymień sobie, bo pewnie masz słabsze.
Hmm? No pewnie, ty, eleganckie rękawiczki.
Nie mów, że ci nic nie daje. <laughs>
No, dajesz, dajesz. Ja ci daj miksturki many. Bo mam sporo. E, wow, ile ja mam tych miksturek many?
Dobra, zobaczmy ten talizman. Na czternasty poziom talizman, to nawet wezmę do skrzyni.
Ty. Ej, chcę, ale chcę... A gdzie? Masz tą nogę?
No.
A, dobra, myślałem, że zgubiłem. Ej, wiesz co?
Ale ona się respawnuje. Dlatego można w każdej chwili, w każdej chwili można ją wziąć.
Co? E?
A nie, teraz to się nie zrespawnuje, jak wzięliśmy.
No dobra, ej. Wiesz co? To otworzyć ci portal? Albo otwórz portal sobie i weź wsadź tą nogę, nogę do skrzyni.
No i będę musiał zidentyfikować parę rzeczy.
Ja, tu,
Zostań na chwilę i posłuchaj.
ja tutaj na, ja tutaj zostanę i popilnuję. I wiesz co? Muszę ci dać trochę moich miksturek. Bo mam za dużo ich. Kompletnie za dużo.
dwa do sześć. Spoko, zaraz.
Dobra.